Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony profesjonalny youtuber, który podczas formatowania dysków zapomniał przerzucić starego świata, więc siłą rzeczy troszeczkę tutaj musimy zacząć nowy sezon. Sorki za to, sorki dla wszystkich, którzy chcieli oglądać kontynuację drugiego sezonu, no ale tak wyszło niestety. Ale mam za to nowego kompa. To powinno być już troszeczkę widoczne tu. Czy ja mam autoskok? Nie, dobra. To powinno być tutaj troszeczkę widoczne, bo po pierwsze gram na fancy grafice, nie na jakiejś takiej, wiecie, szybkiej czy coś. A po drugie, to tutaj co najważniejsze, no to wydaje mi się, że będzie dużo płynniej, nie będzie mi lagował Minecraft tak bez powodu, także no tutaj zawsze coś, tak? Tylko czekajcie, od razu przejdziemy sobie tutaj i wydupcymy to. Bo nie chcę, żeby te achievementy mi spamiły na czacie. Irytuje mnie to tak szczerze. Musicie mi napisać jeszcze, jak to będzie wyglądać z mikrofonem, bo nie jestem na 100% przekonany, czy dobrze to skonfigurowałem. No ale to zobaczymy jeszcze w trakcie nagrywania. No bo teraz tak naprawdę no nie mam podglądu do tego. W sensie no podgląd mam, co nie? Ale nie wiem, jak to wygląda z waszej strony. Czy po prostu za cicho będę, czy za głośno. No gierkę starałem się wyciszyć jak najbardziej. Tam gierka jest praktycznie w tle, chyba z tego, co mi się kojarzy. No tutaj sfokusowałem się głównie na tym, żeby ten mikrofon jakoś brzmiał. Mimo że to jest spoko mikrofon, to nie wiem dlaczego, ale ostatnio ze mną nie współpracuje. W sensie podejrzewam dlaczego, bo jak macie te kable od mikrofonu, co nie? No to ja chyba krzesłem przejechałem se po tym. No i zobaczyłem to, jak skręcałem właśnie kompa, no nie? Że kabel jest troszeczkę przerwany. No ale cóż, trudno się mówi, jakoś trzeba żyć, tak? Więc no zaczniemy sobie tutaj. Po prostu będziemy elegancko grać. No i zaczniemy nowy sezon, tak? Jeszcze nie wiem, gdzie się za bardzo osiedlimy. Ale to wszystko jeszcze wyjdzie w praniu. Na razie potrzebujemy drewna, jedzenia i tak dalej. No i siłą rzeczy także tutaj musicie mi wybaczyć to, no bo nie planowałem tak szczerze nowego sezonu. No ale wyszło jak wyszło. Taki podjarany człowiek był, wiecie, a tu komputer, no nie, złożę, złożę, w to pogram, w tamto pogram. No i przerzucałem sobie te dyski ze starego kompa właśnie. Z tymi danymi wszystkimi. Wiecie, jakieś loginy, nie loginy, pliki, nie pliki. No i uznałem, dobra. Nowy komputer, nowy start. Zainstalowałem sobie Windowsa 11. Zaoszczędziłem dzięki temu około 500 zł. Taka ciekawostka.
Bo uwierzcie mi, dużo taniej wam wyjdzie kupić klucz i zrobić to samemu, niż jakbyście kupowali to, wiecie, zrobione już, no nie? To jest taki protip na przyszłość, jakby ktoś kompa składał. A jest naprawdę multum poradników na YouTubie związanych właśnie z instalacją Windowsa, więc tutaj akurat bez problemu. Bo to nie jest jakieś trudne, tam macie po prostu... Waszym jedynym problemem jest to, żeby mieć USB-ka albo coś, żeby zgrać po prostu instalkę. A tak jak pobierzecie instalkę, no to już po prostu odpalacie to, odpalacie sobie kompa, co nie? No i tam wchodzicie, przeklikujecie i dziękuję, no nie? Więc także tutaj spoko. W ogóle tutaj widzę, że bardziej takie wyspy nam się tu porobiły. Przynajmniej nie jesteśmy znowu zrespieni w lesie. Ale ten odcinek będzie bardziej taki tutaj pod eksplorację nastawiony. I głównie pod to, żeby z wami pogadać, bo dawno nie wrzucałem filmiku. A chcę się was wysłuchać w tej serii bardziej, bo ostatnio uznałem, w sensie ostatnio. W ostatniej serii to było bardziej coś takiego, że wybrałem miejsce, za bardzo się nie... No ten, za bardzo się nie dogadaliśmy wtedy. W sensie nie, że się nie dogadaliśmy, może inaczej. Czy ja to mogę wykopać? Chyba nie. Dobra, debil ze mnie. Wracając. To chodziło mi o to, że w tamtej serii po prostu sam zadecydowałem bardziej, niż się was wysłuchałem, gdzie będziemy mieszkać. Więc w tej serii tutaj, jako że już zaczęliśmy od nowa z mojej winy, to tutaj chcę po prostu was bardziej wysłuchać, no nie, w tej kwestii. Więc tak, mamy tu wyspę, tu wyspę, tam wyspę i mamy takie w ogóle wyspy różne, przeróżne. Także no tutaj jest o tyle spoko. I ten odcinek będzie taki dosyć krótki, bo bardziej mi, tak jak mówię, zależy w tej serii, jak już zacząłem od nowa, żeby was wysłuchać jeszcze bardziej niż dotychczas. No, czyli po prostu wiecie. Chcecie, żebyś... Nie mogę się wysłowić. Widać, że kawy nie było. Wracając, to jeżeli chcecie, żebym się osiedlał na jakichś wyspach, tak jak tutaj są te wyspy, to po prostu śmiało piszcie w komentarzach. Na razie pozbieramy sobie drewno, ogarniemy takie pierwsze, wiecie, początki z brzegu. Pozwiedzamy troszeczkę. No wiecie, jak to jest na początku w Minecrafcie. Łazicie bez celu troszkę, mordujecie co tam wlezie i udajecie, że jest spoko. Tutaj mamy akację, czyli najgorszy biom w Minecraft, pozdro.
Mam nadzieję, że ktoś się nie obrazi za to, co powiedziałem, ale to jest tylko taki, wiecie, personalny take tutaj. O, mamy osła tu. Gdzie Shrek? Mordo. Ale ten... Generalnie wydaje mi się, że spoko byłoby tu mieszkać, no tylko chcę was wysłuchać. Więc dlatego tutaj za bardzo się jeszcze nie nastawiam na to. Wszystkich owiec, w sensie owiec nie będę w ogóle ruszał, chociaż, czekajcie. 200 IQ w ruch. Możemy zrobić tak i mamy wełnę. No. I nie trzeba nikogo mordować. Bo w ostatniej serii pamiętam, że w ogóle tych owiec nie mieliśmy. Jakoś, nie wiem, mało ich było. I musieliśmy latać gdzieś tam później. Dobra, tu jest węgiel, to od razu go zgarniemy. No, więc ten odcinek będzie bardziej taki zapoznawczy. Tutaj ogarniemy sobie tereny dookoła. I tak jak mówiłem, będzie krótszy, ale ze względu na to, że chcę dla was dobrze, no nie? Chcę tutaj, żebyście po prostu mieli bardzo duży impact na tą serię. Możecie mi nawet, nie wiem, pisać, w jakim stylu byście chcieli zobaczyć dom albo coś, jakieś budowle od razu. Więc no tutaj ja jestem otwarty na propozycje różne, przeróżne z mojej strony. A z waszej strony jedynie proszę was o odzew w komentarzach. No i od razu możecie też mnie zhejtować, że o ty debilu, <laughs> zapomniałeś przed formatowaniem pliku zapisać. No ale to prawda. Troszkę debil ze mnie, no ale cóż. Tak już w życiu bywa. Ja jestem pogodzony z tym, że mogę się tutaj nadzieć na krytykę ze względu na nieprofesjonalizm. No ale cóż mogę rzec. Więc generalnie jeszcze raz powtórzę to do wszystkich tutaj przed monitorami, oj, żeby pisać komentarze, po prostu wiecie, żeby był odzew tej serii. To będzie taki bardziej prolog niż faktyczny odcinek, bo uznałem, że to w sumie wiecie jak to nazwę, ja już wiem jak to nazwę, no nie. Czekajcie, od razu miniaturę zrobimy. Tak żeby, o tutaj taki clickbaitcik zrobimy. Nazwę to jako odcinek 0, no bo tutaj, tak jak mówię, nie jestem nastawiony totalnie na budowanie bazy. Bardziej tylko na taki exploring tutaj, zapoznawczy. Więc od razu piszcie, gdzie chcecie, żebym się osiedlił, jakiego biomu szukać, w jakim stylu, nie wiem, budować dom, co budować. Więc wiecie, żebym miał taką listę priorytetów i zrobimy sobie taką checklistę od razu. No i po prostu będziemy odhaczać po kolei, co tam po prostu będziecie pisać, no nie? Więc w tym momencie ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie tego prologu, tego odcinka zerowego i do usłyszenia w sumie nie wiem kiedy to zobaczycie, ale muszę to jeszcze obkroić i zobaczyć, jak to w ogóle wyjdzie. W każdym razie dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie i trzymajcie się cieplutko do następnego razu.